Hawkins przedstawiony, tak? Witam Państwa na pomeczowej konferencji prasowej. Razem z nami są trenerzy zespołów, pan Andrzej Urlep, trener Griszczuk, a także zawodnicy Cliff Hawkins i Paul Miller. Poproszę wypowiedź trenera drużyny gości.
O, ja muszę powiedzieć, że jesteśmy bardzo zadowoleni, że udało nam się wrócić po fatalnej pierwszej połowie. Muszę powiedzieć, że wyszliśmy e, jak, nie wiem, prawdziwi gwiazdory, e, że po prostu e, jakby się zawodnicy spodziewali, że Anwil się poda e, tylko po tym, jaki wynik zrobiliśmy w ostatnim meczu. E, kontynuowaliśmy z taką grą w drugiej połowie. Anwil trafił na pierwszych dziesięć ataków, dziewięć, od tego trafili sześć razy za trzy. Po prostu my jakbyśmy nie istnieli, nie mogliśmy strzelić w ataku, nie mogliśmy trafić rzutów wolnych. Po prostu muszę powiedzieć, że troszeczkę zawodnicy dostali, nie, nie mogę powiedzieć dokładnie coś no, w przerwie, ale chciałem ich zmobilować i po prostu zobaczyć, czy mają to, czego jest potrzebne, żeby wygrać ten mecz. Myślę, że zupełnie inaczej zagraliśmy w drugiej połowie, że nasza obrona funkcjonowała dużo lepiej. Na końcu też troszeczkę szczęśliwie wygraliśmy ten mecz, ale myślę, że wygraliśmy po prostu z tą chęcią, z tym charakterem. I jeszcze raz muszę powtórzyć, że jestem bardzo zadowolony z tego, że zawodnicy pokazali, że nawet po takim słabym początku mogą wygrać mecz. To, co wcześniej zawsze, jak zaczynaliśmy słabo mecz, to przegrywaliśmy.
Trener Griszczuk.
Przede wszystkim gratulacje, Andrzej, twojemu zespołu. E, zagraliśmy e, fatalnie po prostu, fatalnie zagraliśmy drugą połowę. Zaczęliśmy bardzo dobrze, broniliśmy, nie daliśmy e, <clears throat> zespołowi przeciwników zdobywać punkty, wychodziliśmy, wyprowadziliśmy kontrę i po prostu ten wynik może być po prostu to, co uwierzyliśmy. To jest drugi raz, tak samo było z Ostrowem. I teraz już po prostu będę wiedzieć, <laughs> co, co robić, co robić i jak wykonać zmianę. E, przede wszystkim nie możemy wygrać ten mecz, jeżeli e, tracimy dwadzieścia pięć strat <laughs> u siebie w domu, a zespół przeciwny traci tylko dziesięć. Dlatego sama, sama odpowiedź e, straty i w końcówce przede wszystkim nie pokazali charakter, nie pokazali charakter chłopaki i to był największy problem. Dziękuję.
Cliff, what can you say about this game?
Uh, you know, it, it was a big win for us, you know, to uh, be down that, that much in the first half, you know, and,
To dla nas bardzo ważne zwycięstwo. Przegrywaliśmy już w pierwszej kwarcie, w, w pierwszej połowie różnicą dwudziestu pięciu punktów.
you know, it, it was kinda embarrassing, you know, and we all, you know, went at halftime and, you know, we all said what we had to say, and, uh, Coach came in there at halftime and, you know, just challenged us as, as men, you know, not only as basketball players, but as men, you know, to to respect our jobs and, and come out in the second half and, and fight, you know.
W, po, w przerwie trener powiedział nam wiele, gorz, wiele gorzkich słów. W przerwie trener powiedział nam wiele gorzkich słów. Wiedzieliśmy, że musimy pokazać, że jesteśmy mężczyznami, nie tylko koszykarzami, ale mężczyznami.
And, uh, you know, and we, we just, you know, came together and tried to do that. And, and, and it just worked out for us.
Wyszliśmy na parkiet, zrealizowaliśmy wszystkie założenia i udało się. Paul, what can you say about this game?
Um, we can't. It was played well in the first half and just came out in the second half and and didn't uh, do what we had to do. We had a game in a position where we could, we could have put it away in the third quarter, and we let them come back a little bit. And then in the fourth quarter, we, we didn't do what we were supposed to do and uh, had too many turnovers, and they took advantage of it.
W pierwszej, w pierwszej połowie graliśmy bardzo dobrze. Później w trzeciej, czwartej kwarcie, kiedy powinniśmy utrzymać to zwycięstwo i nie pozwolić rywalom na zbliżenie się, dopuściliśmy do tego, żeby nas doszli. Trochę zbliżyli się na, na kilka punktów, potem utrzymali, utrzymali ten dystans i udało im się przechylić szalę na ich korzyść. Is it all?